Ten nic im nie pozmieniał. A nam poburzą, później mówią, że będziemy ujednolicać. Ale się pytam, gdzie jest wiara, jak wyście przynieśli nam pychę? Czy dzisiejsza liturgia, pamiętajcie, rodzi tylko i wyłącznie pychę? Dlatego ojcowie Kościoła i wielcy doktorowie w homiliach czy w kazaniach na ten dzień nie czerpali nauki o wniebowzięciu z liturgii jako ze źródła pierwszorzędnego, lecz mówili o nim jako o rzeczy już znanej wiernym, już przez nich przyjętej. Tłumaczyli tę naukę jaśniej, podawali istotny jej sens przez przytaczanie głębszych racji, zwłaszcza to nasilając silniej, czego tylko pobieżnie dotykały często księgi liturgiczne. Mianowicie, jak twierdzili, to święto przypomina nie tylko fakt, że martwe ciało Najświętszej Maryi nie zaznało żadnego skażenia, lecz również triumf odniesiony nad śmiercią, jej niebiańskie uwielbienie na wzór swego jednorodzonego Jezusa Chrystusa. I tu papież daje teraz kilku świętych, najpierw ojców Kościoła. Pośród nich wybija się święty Jan Damasceński od Damaszku, Syria dzisiejsza, jako szczególny głosiciel tej przekazanej prawdy, porównując cielesne wniebowzięcie dostojnej Matki Bożej z innymi jej darami, przywilejami, także wyraża się w porywającej swej mowie. I tu cytat. Potrzeba byłoby ta, która rodząc zachowała nienaruszone dziewictwo, zachowała również po śmierci swe ciało bez żadnego skażenia. Potrzeba było, by ta, która Stwórcę w swym łonie jako dziecię nosiła, przebywała w boskich swych przybytkach. Tu apeluję do moich słuchaczy, jakby Państwo gdzieś znaleźli jakiś dokument papieski na temat dziewictwa Matki Bożej, bo to kolejny dogmat. To byłoby to dla mnie bardzo, moi drodzy, istotne. Bo dziewictwo jest w sposób bardzo wulgarny, niszczone już od renesansu. Mistrzem wulgaryzmu był Leonard da Vinci, gdzie jak w odbiciu zwierciadlanym złożysz jego obrazy o Matce Bożej, to na niektórych są drogi rodne kobiety. Współcześnie to samo robią perfekcyjnie, a to jest jeden z głównych grzechów związanych z Fatimą przeciwko Matce Bożej. Więc tu apeluję o pomoc, jakby mi ktoś gdzieś znalazł w internecie albo podał tytuł dokumentu, to pogrzebię w moich tekstach dziewictwo Matki Bożej. Jest mi potrzebna pomoc, bo tu bardzo dziękuję. Już mi podano pomoc, na przykład kto to był anielski doktor, czy seraficki, to był podany ten święty Tomasz z Akwinu, czy wszechstronny, to święty nasz, całe średniowiecze było zbudowane na świętym Tomaszu, więc papież Pius XI tak go czci w tym dokumencie, dając mu tytuły znane z historii. To tak niedawno przed wojną, a ja już kończyłem studia i nikt mi takich porównań nie dawał, jak go nazywała historia teologii przez całe wieki inaczej świętego Tomasza z Akwinu. Dalej Jan Damasceński mówi, potrzeba było, by oblubienica poślubiona przez ojca zamieszkała w niebieskich komnatach. Potrzeba było, by ta, która uniknąwszy go przy rodzeniu, oglądała tegoż syna zasiadającego wraz z ojcem. Potrzeba było, by Matka Boża posiadała to, co do syna przynależy i otrzymała cześć od całego stworzenia jako Matka Boga i służebnica zarazem. Tu jest piękny tekst, będziemy podciągali pod współodkupicielka, więc Jan Damasceński mówi, to co do syna przynależy, więc do Matce Bożej tak samo tytuł współodkupicielki przynależy. Głos świętego Jana Damasceńskiego wiernie zgadza się z głosami innych potwierdzających tę samą naukę. Znajdujemy bowiem nie mniej jasne i dokładne wyrażenia w tych kazaniach, które wygłosili głównie z okazji tego święta późniejsi czy współcześni ojcowie. I tak, że posłużymy się innymi przykładami. Święty German, biskup konstantynopolitański, uważał za odpowiadające nie tylko boskiemu macierzyństwu, ale także wyjątkowej świętości dziewiczego ciała Boga Rodzicy Dziewicy Maryi, że ciało to nie uległo rozkładowi, lecz zostało wzięte do nieba. Ty, jak jest napisane, pisze święty German, zjawisz się w piękności. Twe dziewicze ciało całe jest święte, całe czyste, całe Bożym mieszkaniem tak, że dzięki temu odtąd dalekie jest od rozsypania w proch. Przemienione wprawdzie jako ciało ludzkie, dostosowane do wznioślejszego życia nieskazitelności, zawsze żywe i uwielbione, uczestnicząc w życiu pełnym i doskonałym. Inny starożytny pisarz stwierdza, Maryja więc jako najchwalebniejsza matka Chrystusa Zbawiciela naszego i Boga dawcy życia i nieśmiertelności, przez Niego obdarzona jest na nowo życiem wiecznej niezniszczalności jednak Jego ciała. On to ją z grobu obudził, zabrał do siebie tak, jak to jemu samemu wiadomo. Tyle Ojca Kościoła. Kolejna kwestia Jaką teraz papież omawia, to, moi drodzy, asumpcjonistyczna interpretacja Pisma Świętego, czyli że teksty Pisma Świętego zapowiadają wniebowzięcie. Bo asum to jest od słowa łacińskiego wniebowzięcie Matki Bożej. Tu jeszcze kawałek Państwu przejadę. Gdy zaś to święto liturgicznie rozpowszechniało się z dnia na dzień, obchodzone z żywszą pobożnością, coraz to liczniejsi biskupi i kaznodzieje poczytywali sobie za obowiązek tłumaczyć wiernym otwarcie, jasno tajemnicę, jaką ono przypomina, i pouczać o niej w bardzo ścisłym związku z innymi objawionymi prawdami wiary. Ja tu nieraz żartowałem, kiedy wam przekonują wam biskupi, dlaczego ma być komunia na stojąco, bo na podstawie Pisma Świętego wszystko da się udowodnić. No bo mówią, że jak Pan Jezus zmartwychwstał, to stanął. A to ja wam podałem tłumaczenie asumpcjonistyczne, że pani Hela Dobroszczaj mówi, że przed balustradą powiesił linę. Czemu? Bo ja będę chciała się podnieść na linię i komunię przyjmować na linię. A dlaczego? No bo on słuchała księdza Piotra Natanka i mnie interesuje, księże proboszczu, asumpcjonistyczna postawa przyjmowania Komunii Świętej. Księże proboszczu, chodzi mi o postawę w niebo wzięcia, aby moje nogi były uniesione nad ziemią. To jest asumpcjonistyczna interpretacja charakteru Komunii Świętej na gruncie polskim. Bo przypominam, przeciwnik szuka różne triki. Ja wam zawsze was uczę, jak to można przetłumaczyć. Nie mogłem przetłumaczyć pewnym osobom, że egzorcyzowane sakramentalia to jest siła, to musi być kapłan, bo już cię znalazł pobożne kobiety, że odmówisz ty to samo i możesz już dalej. Więc ja się albo pomieszasz, więc za sługą mojego adiunkta liturgicznego podajemy komunikat wszystkim. No jak kieliszek spirytusu wlejesz do studni, czy będzie to spirytus? No i to pomogło ludziom, zrozumieli. Czy będzie to spirytus? Bo już kobiety wymyśliły, że one poprowadzą modlitwy, już wszystko będzie. Więc to tylko góralskie tłumaczenie przenikalności materii powstrzymało ogniste niewiasty, które wszędobylskie praktycznie chcą przejąć wszystko. Dlatego ogłosimy też zakaz wstępu do zakrystii, żeby nie pokradły nam ornatów czy alb. To kto wie, gdzie się przebiorą i co odprawiał. Wśród teologów scholastyków nie brakowało takich, którzy chcąc głębiej wniknąć w prawdy przez Boga objawione i wskazać zgodność zachodzącą między objawioną racją teologiczną a wiarą katolicką, uważali za wskazane zwrócić uwagę na to, że przywilej wniebowzięcia Maryi Panny w przedziwny sposób zgadza się z Bożymi prawdami podanymi nam przez Pismo Święte.
Postępując dalej w tym rozumowaniu, wysuwali różne argumenty, naświetlając ten przywilej maryjny. W argumentach tych podkreślali jako moment pierwszorzędnej wagi, że Jezus Chrystus ze względu na miłość do swojej matki chciał jej wniebowzięcia. Siła tych dowodzeń opiera się na nieporównalnej godności jej boskiego macierzyństwa i na tych darach, jakie z niego płyną, a są nimi niezmierna jej świętość, przewyższająca świętość wszystkich ludzi i aniołów, głęboka więź Maryi z Synem i zwłaszcza miłość, jaką darzy Syn tak godną swą matkę. Bardzo często występują tacy teologowie i kaznodziei, którzy w ślad za ojcami Kościoła dla zobrazowania swej wiary we wniebowzięcie z pewną swobodą podają fakty i słowa zapożyczone z Pisma Świętego i tak, żeby wspomnieć tylko niektóre częściej w tej sprawie używane, przytacza się niekiedy zdanie psalmisty. Powstań więc, Panie, wnidź już do miejsca Twego odpoczynku, Ty i arka Twego majestatu. A Arka Przymierza to jest tytuł dany Matce Bożej. Mamy to w litanii. Więc papież tu mówi dość swobodnie, no ale jest to czyste. Jak wam pokażę, przygotujemy książkę 24 godziny cierpienia, jak jest w Piśmie Świętym, uderzył mnie stopą swoją. Nie do zrozumienia. Są dwa teksty w Piśmie Świętym. O co to chodzi? Kiedy się czyta Marię Valtortę, jest moment, kiedy Pan Jezus podchodzi do Judasza, chce go ucałować, a ten odrywa nogę i uderza go stopą w twarz, aż zabolało Pana, ale Pan mówi, to nie było złośliwe, to mniej boli. I wtedy Maria Valtorta wyjaśnia tekstami Pisma Świętego, że to zdarzenie było przepowiedziane w tych a tych tekstach. Więc ten autor, ten kaznodzieja powołuje się na psalmy. W Arce zaś Przymierza, zrobione z niepsującego się drzewa i umieszczonej w świątyni Bożej, widzę jako obraz przyszłego ciała dziewicy Maryi, które zostało zachowane wolnym od wszelkiego skażenia grobowego, wyniesione do tak wielkiej chwały w niebie. Podobnie rozprawiając o przedmiocie, opisują królowę wstępującą triumfalnie do królewskiej komnaty niebios, zasiadając po prawicy boskiego Odkupiciela. To księgi mądrościowe, Księga Przysłów. Jak również przytaczają oblubienicę z Pieśni nad Pieśniami, która wstępuje przez puszczę jak słup dymu wonności miry i kadzidła, aby ją uwieńczono koroną. Te momenty służą autorom jako obrazy Królowej Nieba i niebieskiej oblubienicy. To jest, moi drodzy, znane z kaznodziejstwa, z egzegezy, figury, obrazy tego, co było w Starym Testamencie, a później się wypełnia na Panu Jezusie czy Matce Bożej.
Wstępując razem z boskim oblubieńcem do komnaty niebios. Zresztą uczeni scholastycy dostrzegli znak wniebowzięcia Bożej Dziewicy nie tylko w różnych figurach Starego Testamentu, lecz także w owej niewieście odzianej w słońce, którą oglądał święty apostoł na wyspie Patmos. Tu są wszędzie przypisy i w przypisach jest podane, u którego to świętego czy znanego kaznodziei minionych wieków są te myśli. Następnie te słowa z kart Nowego Testamentu wzięli za przedmiot swych szczególnych rozważań. Bądź pozdrowiona, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami. Widzieli bowiem w tej tajemnicy wniebowzięcia dopełnienie najobfitszej łaski udzielonej Najświętszej Dziewicy i szczególne błogosławieństwo jako przeciwstawienie dla przekleństwa Ewy. Amen.
Zapłać.